Czym jest flint? Flint to typ ziarna kukurydzy obecny w europejskiej genetyce kukurydzianej. Kukurydza o ziarnie typu flint lepiej radzi sobie ze stresem suszy czy niskimi temperaturami. Dzięki temu ziarno typu flint możemy umieścić w glebie, gdy jest ona ogrzana do nieco niższych temperatur, to znaczy siedmiu czy ośmiu stopni Celsjusza. Ponadto ziarno typu flint możemy wykorzystać w produkcji spożywczej i pro-, produkcji grysu. Spośród odmian typu flint możemy wymienić liczne odmiany flintowe w portfolio LIDEA, takie jak Tonifi C S, Grigri C S czy Luigi C S. Ziarno typu flint nadaje się również rewelacyjnie do skarmiania bydła i do produkcji wysokiej jakości kiszonki o wysokiej strawności. Dlaczego? W ziarnie typu flint znajdziemy większy udział skrobi typu szklistego, która obecna w kiszonce zdecydowanie podwyższa jej strawność i użyteczność do skarmiania. Aby połączyć zalety ziarna typu flint, do genetyki flintowej dodaliśmy wysoki potencjał plonotwórczy oraz szybkie i sprawne oddawanie wody z kukurydz dentowych, co złączyliśmy w naszej genetyce Tropical Dent. Powstała w ten sposób kukurydza łączy w sobie zarówno odporność na stres abiotyczny, jak i wysoki potencjał plonowania oraz szybkie oddawanie ziarna. Bardzo dobrze jest to widoczne w najnowszych odmianach z naszej oferty, takich jak L I D dwadzieścia dwa dziesięć C czy L I D trzydzieści trzy zero sześć C.